Życie w chaosie informacyjnym i presji społecznych stereotypów sprawia, że tracimy z oczu to, co naprawdę ważne. Dlatego warto świadomie wybierać treści, działać zgodnie z własnymi wartościami i budować solidny fundament charakteru. Każdy dzień to szansa na małe kroki ku zmianie, które prowadzą do pełniejszego i bardziej autentycznego życia. Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj w czytelni niedzielnej znów jesteśmy i będziemy czytać po raz drugi książkę Fryderyka Karzełka, naszego mentora, pod tytułem Zapomniana kompetencja. Książka genialna w swojej treści. I bardzo się cieszę, że w niedzielę jesteście w takim dużym składzie, coraz większym. A my możemy przejść do rozdziału trzeciego tej książki. Ten rozdział jest zatytułowany Uporządkuj ten chaos. Uporządkuj ten chaos. Chaos, porządek. Właśnie. Jak radzić sobie z chaosem informacyjnym? Czy zadajecie sobie czasem takie pytanie? Chaos informacyjny jest nie do ogarnięcia. Tak by człowiek chciał sobie pomyśleć. Natomiast w życiu codziennym bombarduje nas mnóstwo informacji. Od wiadomości, oczywiście w telefonie, poprzez porady z internetu, jakieś czytelnie na YouTubie i inne rzeczy. Często sięgamy po nie chaotycznie. Na przykład scrollujemy, oglądamy kotki, które coś tam robią, albo jak to komuś coś się nie udało. Jest to bardzo chaotyczne, takie spontaniczne i prowadzi to często, wzbudza w nas uczucie przytłoczenia. Ważne jest, aby wybierać takie treści, które wspierają nas, nasz rozwój, nasz, prowadzą do lepszego życia dla nas.
Bo możemy wybierać albo takie treści, które wspierają nasz rozwój, albo takie, które będą robić z naszego umysłu śmietnik. Czyli zamiast oglądać przypadkowe filmy w sieci, sięgajmy lepiej po wiedzę, która ma wartość i przynosi nam korzyść. Właśnie, łatwo powiedzieć, tylko jak to zrobić. Najlepiej drobnymi krokami, czyli codziennie ograniczaj czas spędzony na przeglądaniu mediów społecznościowych, YouTube'a, TikToka, Facebooka, Instagrama, na przykład do trzydziestu minut. W telefonie mamy taką opcję, która pokazuje, ile czasu spędziliśmy przed ekranem. Czasem jak się to przeczyta, to człowiek sam się dziwi, dlaczego tak długo, co ja w tym czasie robiłem, prawda? Ograniczenie do trzydziestu minut spowoduje to, można tam taką opcję ustawić, spowoduje to, że będziemy musieli więcej czasu poświęcać na inne sprawy. Czyli zamiast na przykład scrollować wieczorem telefon, przeznacz dziesięć minut na podsumowanie dnia, na zapisanie najważniejszych myśli, na refleksję nad tym dniem, czego się nauczyłem, co zrobiłem dobrze, co mogę jeszcze poprawić. W taki sposób właśnie możemy poradzić sobie z chaosem informacyjnym, który przytłacza nas i który otacza nas właściwie na wyciągnięcie ręki. Ponieważ budowanie stabilnych fundamentów charakteru to jest tak jak przy, przy budowaniu domu. Kluczowe znaczenie mają fundamenty. Ich nie widać, one są pod ziemią, one są gdzieś tam głęboko, ale są najważniejsze do tego, żeby ten dom porządnie stał, żeby był stabilny, trwały. I takie fundamenty jak i takie fundamenty dla domu są właśnie tym, do czego w życiu jest silny charakter. Silny charakter, na którym możemy postawić siebie, swój rozwój, swoją edukację, swoją pracę. Wszystko, co mamy w życiu. Fundamentem życia jest charakter. Właśnie.
Cechy takie jak uczciwość, cierpliwość czy prostota na przykład pomagają lepiej radzić sobie z wyzwaniami dnia, z wyzwaniami, które czekają na nas codziennie i od tego, jak sobie, jak się nimi zajmiemy, zależy jakość naszego życia. Bycie autentycznym na przykład wobec siebie oraz innych pozwala budować prawdziwe, szczere relacje. Nie tylko jakieś fałszywe pozory, grę, ale właśnie takie prawdziwe relacje, które zbudowane na fundamencie charakteru wytrzymają na pewno próbę czasu. Kiedy obiecujemy komuś, że mu pomożemy, to dotrzymujmy słowa. Nawet jeśli wymaga to od ciebie dodatkowego wysiłku. Bo takie postępowanie buduje twoją spójną, twoją wewnętrzną spójność. Spójność, która świadczy właśnie o twoim charakterze i która buduje nasze poczucie wartości, gdy dotrzymujemy słowa. Wszystko jedno, czy to słowo damy sobie, czy to słowo damy komuś innemu. W codziennym biegu łatwo popaść w takie dwie skrajności. Albo martwimy się wyłącznie o przyszłość i wtedy zaniedbujemy teraźniejszość, albo odwrotnie. Żyjemy chwilą, tu, teraz, dzisiaj, ale ignorujemy nasze długoterminowe cele. Te takie duże kamienie, jak żeśmy to nazwali przy okazji czytania książki Stephena Coveya. I oczywiście te skrajności są niedobre. Znalezienie, dopiero znalezienie jakby balansu między, między nimi, między teraźniejszością a planowaniem przyszłości jest właśnie kluczowe. Weźmy na przykład urlop. Teraz jest dobry czas urlopowy, który się zbliżył. Niektórzy są nad morzem i patrzą na piękno wody, która się kryje pod wschodzącym słońcem. Czyli planowanie urlopu, na przykład za rok, jest ważne. Oczywiście, bo to jest nasz duży cel. Ale też cieszenie się drobiazgami, które są tu i teraz, dzisiaj, również jest ważne. Obie rzeczy są tak samo ważne i to jest ten balans. Te drobiazgi to filiżanka kawy, czy spacer wzdłuż plaży lub po parku. To jest właśnie ten balans, gdzie planując to, co będzie za rok, za pięć lat, nie tracimy z oczu również tego, co jest dzisiaj, co się wydarza nam albo co sami tworzymy w dniu dzisiejszym. Mam nadzieję, że robicie sobie taką listę swoich celów długoterminowych, ale jednocześnie z tą listą jakby codziennie wykonujemy jakiś właśnie mały krok, taki drobiażdżek, który, krok, który prowadzi w kierunku ich realizacji. Na przykład, jeśli chcemy nauczyć się nowego języka obcego, to moja pasja. Jeśli chcemy się nauczyć nowego języka obcego, to nie trzeba od razu poświęcać, poświęcać na to dwóch godzin i albo dłużej, tylko wystarczy nauczyć się jednego słówka, może dwóch, a po roku będzie ich już prawie tysiąc. Ale codziennie wykonywać taki mały ruch w kierunku realizacji tego dużego celu. Czasem dajemy się złapać w taką pułapkę stereotypów, bo w życiu, to jest akurat dobre, często działamy według schematów, ale nie zawsze te schematy są dobre. Działamy według, e, działamy nawykowo właśnie, to czego uczymy się tu w klubie. I niektórzy, działając według schematu, myślą sobie, że muszą osiągnąć sukces, kupić dom, założyć rodzinę, mieć męża, dzieci. To jest taki schemat, który panuje w społeczeństwie. Większość ludzi może tak robi, jednak każdy ma prawo do własnej drogi, do własnego sposobu postępowania.
Zastanów się, czy twoje cele są rzeczywiście twoje. Czy to nie jest czasem tak, że to otoczenie, które wokół ciebie jest, w jakiś sposób wywiera presję na ciebie i, i wywołuje poczucie winy, jeśli nie robisz tego, co, co chcą twoi rodzice, co chce twój pracy, co chcą sąsiedzi. Masz prawo do własnej drogi. Zastanów się właśnie nad tymi celami. Rzeczywiście twoje, czy tego, co, co cię otacza? Na przykład, czy naprawdę chcesz awansu w pracy? Czy, czy tylko wydaje ci się, że powinieneś go chcieć? Czy jest to twój cel, czy cel twoich rodziców na przykład? Jeśli na przykład czujesz, mm, że presja posiadania określonego zawodu, stanowiska cię przytłacza, zastanów się, co naprawdę lubisz robić i zacznij planować małe zmiany w kierunku tej wymarzonej pracy. Nie musisz być prezesem wszystkich prezesów. Możesz mieć wymarzoną pracę dla siebie. Nie musisz iść za tym, czego oczekuje od ciebie otoczenie, tylko tym, co jest twoją drogą. Jeśli wszyscy w otoczeniu realizują pewne plany, na przykład bieganie maratonu albo morsowanie w zimę, a ty wolisz na przykład spacery w parku, to podążaj za swoimi pasjami. Nie bądź na siłę maratończykiem ani morsem. Masz prawo do własnego życia. Jak to osiągnąć? Poprzez codzienną pracę nad sobą. Rozwój osobisty, to co tu robimy, to coś, co każdy z nas może wdrażać na co dzień, co właściwie nic nie kosztuje. I nie musisz od razu zmieniać wszystkiego. Wystarczy zacząć od małych kroków, jak na przykład lepsza organizacja czasu. Pamiętamy pierwszy nawyk, zaczynaj każdy dzień z gotowym planem.
I to nie jest przypadek, że przez tydzień zajmujemy się tylko jedną rzeczą, a później to powtarzamy. Dlatego, że to wszystko nie przychodzi od razu. Tak jak dąb za drzewem w naszym, dąb za oknem w naszym ogrodzie nie wyrośnie od razu w ciągu nocy, tak samo nasze nawyki również nie zmienią się od razu. Wystarczy zacząć od małych kroków. I takie małe kroki, takie działania pomagają budować trwałe zmiany w naszym życiu. Wydawałoby się, że przygotowanie planu na jutrzejszy dzień to takie nic takiego, nic nie daje. A jednak kolosalnie i diametralnie zmienia nasze życie. Albo na przykład zaczynanie dnia, tak jak my to teraz robimy. Niedziela rano, zamiast spać, tak jak wszyscy inni dookoła, my wstajemy po to, żeby zainspirować się, zacząć pożytecznie ten dzień i nie tracić czasu. Można każdego ranka spędzić pięć minut na medytacji lub ćwiczeniach oddechowych. Właśnie po to, żeby zacząć ten dzień spokojniej i być bardziej skoncentrowanym. Albo poświęcić piętnaście minut na naukę jakiejś nowej umiejętności. Na przykład gotowanie zdrowych potraw, w ogóle gotowanie, pieczenie. Kuchnia nie musi być super czysta zawsze. Po to ona jest, żeby ją wykorzystywać. I wystarczy poświęcić piętnaście minut dziennie, żeby po pewnym czasie właśnie opanować tę umiejętność. Zacznij. Tu i teraz. Każdy dzień to jest taka okazja, by coś zmienić, by zrobić coś inaczej, by polepszyć swoje życie. Może to być jakiś prosty gest, na przykład zastąpienie oglądania telewizji poprzez rozmowę z rodziną.
Albo decyzja. Tak jak mówiliśmy w tym tygodniu, żeby zamiast narzekać, spróbować cieszyć się tym, co już masz. Tą filiżanką kawy, zdrowiem, takimi prostymi rzeczami, które są w nas i są wokół nas. Bo właśnie takie małe kroki prowadzą do dużych zmian. Nie doceniamy tych drobiazgów, jaki one mają olbrzymi wpływ na to nasze duże, ważne życie. Takie małe drobiazgi potrafią, ten ruch motyla potrafi wywołać burzę w naszym życiu. Wywołać zmianę, która doprowadzi nam tam, gdzie sobie nawet tego nie wyobrażamy jeszcze dzisiaj. Za rok, za pięć lat, jeśli tylko codziennie będziemy te drobne kroczki robić. Na przykład porządki w domu. Zamiast odkładać je na później, bo wydaje nam się, że jest to bardzo dużo do zrobienia, posprzątam w sobotę albo jak będę miał urlop, albo później. Prawda? Takie odkładanie nic nie daje. Lepiej zacząć od czegoś małego, od małego kroku. Na przykład posprzątać tylko jedną szufladę. To jest właśnie ta idea stosowania małych kroków po to, żeby osiągać duże cele. I zamiast czekać na idealny moment po to, żeby na przykład zapisać się na kurs tańca, który zawsze chciałaś wypróbować, to zrób to teraz. Zrób to od razu. Jak to było? Buduj samolot w trakcie lotu. Drobne zmiany. Zaczynać dzień od szklanki wody, która wzmacnia nasze ciało. Nawet takie drobne wybory w życiu codziennym mogą prowadzić do większego porządku, harmonii, szczęścia. Ważne jest, aby żyć świadomie, słuchać siebie i robić to, co naprawdę ma dla nas znaczenie. Nie zapominajmy o tym. A ja wam dzisiaj dziękuję i do następnego poczytania.
Codziennie poranek zaczynam z Fryderykiem. Wstawanie się stało mym nawykiem. W klubie co rano ze świetnymi ludźmi. Wszystko się zmienia i nikt się nie nudzi. Trzy razy po pięć i do życia masz chęć. Tu nie ma lenia, chwil bez myślenia. W domu, w pracy czy w tańcu na klubie. Jestem tu w klubie, bo tak go lubię. Gdy masz na rozwój chęć, odwiedź klub pięć pięć pięć, by móc każdy dzień stać, zawsze w swym szczęściu trwać. Zawsze w swym szczęściu trwać. Oh, gdy masz na rozwój chęć, odwiedź klub pięć pięć pięć, by móc każdy dzień stać, zawsze w swym szczęściu trwać. Zawsze w swym szczęściu trwać. Oh, every morning at five fifty-five, it's a very, very good to be alive. I wake up and a coffee make. Our power is, is not a fake. Every morning at five fifty-five, it's a very, very good to be alive. I wake up and a coffee make. Our power is, is not a fake. To nasz klub, to nasz klub, to nasz klub, to nasz klub pięć pięć pięć.